Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ironek i kolejny materiał na moim kanale. Obiecałem wam bitkę o Gdańsk i słowa zamierzam dotrzymać, dlatego nie przedłużając, powiem tylko tyle, że dziękuję za wszelkie lajki pod poprzednim materiałem z Empire. Jeżeli jest tylko to możliwe, pozostawcie pod tym materiałem łapkę w górę, was to nic nie kosztuje, a dla mnie jest to motywacja do dalszego nagrywania tej serii, tego materiału. A my już nie przedłużamy, kochani, lecimy do bitwy. Dobra, przede wszystkim tak, nie mamy żadnej artylerii, dlatego sobie połączymy tutaj jakieś dwie grupki, zrobimy. Moich dzielnych wojaków. Lubię to w ogóle tak w trzy szeregu ich mieć, tak równo w trzy szeregu. Zwłaszcza kiedy już mamy odkrytą technologię ostrzału szeregami. Wtedy takie trzy potężne salwy wyjaśniają nam tutaj przeciwników, więc nie da się tak, to się zrobi tak. I cyk, no i mamy. Dobra. Nasza kawaleria. Na razie ich damy sobie za górką. Puszczamy od razu, gdzie są Polaczki? Dobra, tutaj są. No i na przodzie oczywiście moździerze, niedobrze. Ale może w takim razie ruszymy się od razu. Tylko żebym jakoś to tak łukiem tutaj sobie to zrobił. Czyli poszedł z dwóch stron. Dobra, panowie, biegniemy. Nie zatrzymujemy się w ogóle. Dobra, tak. Lecimy, panowie. Gdyby się okazało, że rozgrywka jest troszeczkę za głośno, to dawajcie mi znać. Na razie nie będę tutaj przerywał. Bo nie wiem, może mi się tylko tak wydaje, ale gdyby dla was, kochani, było tak, że jednak jest troszkę gdzieś tam za głośno, to dawajcie znać w komentarzach. Ja przynajmniej zachęciłem was do komentowania. Jakoś tak na razie nieśmiale, kochani, przeglądacie materiał z Empire, nie komentujecie. Ale tu się nie ma co wstydzić, oczywiście seria musi się rozkręcić. Mam nadzieję, że rozkręci się ona dzięki wam. To jest najważniejsze, kochani. Schowamy sobie tą piechotę tutaj w ogóle troszkę. Jak to będzie? Tutaj będzie, tak? To może nie. Tak to będzie za bardzo. Dobra.
Tak będzie dobrze. O czym ja wspominałem? Dobra, nieważne, nieważne. Skupiłem się tutaj na rozgrywce, na tym, że moje koniki w ogóle mi tutaj tępią. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ale tu ojejku, to musieli z działa dostać. Na pewno nie z moździerzy. A tu są falkony, dobra. Dobra, trzeba ich tutaj podejść troszeczkę gdzieś tak od boku jeszcze, czyli rozdzielimy jeszcze mocniej tutaj nasze szeregi. Dobra, zrobimy sobie tak. Wy lecicie do przodu, ale nie tak za bardzo. Prawda, na tym poziomie trudności to ja się boję, że zanim ja dojdę w ogóle do tej armii, to ja już połowy swojej nie będę mieć. A dobra, postaramy się jak najszybciej to tutaj ogarnąć jakoś. Miejmy nadzieję, że to się uda. No celują chłopaki ewidentnie w moje koniki. Dobra, robimy inaczej. Będą celować w generała, właściwie no w dowódcę tutaj, tak, tej armii, tejże armii mojej, małej, niepokaźnej. Więc zrobimy inaczej. Zrobimy tak, żeby oni musieli się obkręcać, zwłaszcza te działa. Dokładnie. A co za tym idzie, nie będą się skupiać na mojej piechocie, nie będę się musiał martwić o to, że gdzieś tam z kartacza dostanę. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Tak jest, jak najbliżej, jakby to powiedział klasyk, macie dojrzeć ich źrenicę. Dobra, i jazdę już zawracamy. Zobaczcie, oni się muszą już przegrupować, już się robi powoli chaos, a my w tym czasie sobie tutaj zrobimy tak, że ostrzelamy. Ostrzelamy sobie te armaty. Unieszkodliwimy je niejako. Dokładnie tak. Zewsząd rozlegają się ostrzały, robi się panika. A co za tym idzie, my walniemy sobie tutaj jeszcze od boczku. A co za tym idzie? Tak jest. My tak naprawdę tą bitwę wygramy. Już za momencik. Tu sobie strzelimy już tak może nie w trzy szeregu. No dokładnie. Nie będę tutaj takim sadystą. Pozwolę im się wycofać. A my, kochani, zdobyliśmy sektor i tym samym widzimy się za chwilę na mapie kampanii.
80 poległych, zlikwidowaliśmy całą armię broniącą Gdańska.
Truppen auf die Schlacht vorbereiten!
I tą rezydencję gubernatora nie możemy naprawić, bo oczywiście nie mamy za co. Kogo się da, to tam podleczymy. I dobra, i teraz tak. Na razie potrzebujemy tych pieniędzy, więc sobie tutaj zachowamy pobór podatków, ale docelowo będę chciał go zlikwidować, ponieważ dzięki temu będzie nam się rozrastać tutaj prowincja nasza i będziemy mogli sobie, no, będziemy mieć dodatkowy port, tak, będziemy mogli sobie zbudować port, ponieważ Gdynia to będzie miasto portowe, ale na razie, tak jak mówię, tych pieniążków potrzebujemy, także 2,5 tysiąca marek, dobra. Coś tutaj, ogólnie nagrywam, kochani, jak zauważyliście, 3 serie na kanale i troszeczkę tak zapomniałem, co to było. Tu, no, pamiętam piękną taką porażkową wygraną. Nawet nie chcę tej bitwy, kochani, wspominać, no ale dobra, nie będziemy jej wspominać po prostu i tyle. Okręcik niech sobie płynie. Handel, dobrze, nie mamy żadnych portów poblokowanych u naszych sojuszników, bardzo mnie to cieszy. Tutaj jest jakaś armia, ale my już nad tą armią tutaj sobie czuwamy. A tu się chyba robią nam działa. Nie robią się działa, dobra, nie robią się działa, to się nie robią. Szkoda. 5 pułków artylerii potrzebujemy. A, robią się tu. Okej. Nie wiem, czemu tak tutaj to wymyśliłem, no ale dobra. No jak się robią tu, to się robią tu. Teraz mamy piękny korytarz, który możemy sobie przejść naszą artylerią do naszej armii w Królewcu. Dobra, jeszcze bym coś chciał tutaj zrobić w tej turze. Oprócz podpisania umowy, jeżeli się uda z Holandią. Udało się, super. Więc puszczę kolejną turę, abyśmy mogli sobie jakoś tutaj świetnie jeszcze coś podziałać w tym odcinku, w tym materiale. Także lecimy. Powiem wam, że Austriacy chyba powoli czują pismo nosem, ponieważ chcieli podpisać ze mną sojusz. Oczywiście nie zgodziłem się na to, lecz za to podpisałem sojusz z Holandią. Jest to taki mój późniejszy cel, który chciałbym sobie osiągnąć, ale na razie mi to nie wadzi, żeby z Holandią sobie podpisać sojusz, więc dobra, tutaj trzeba naprawić tą rezydencję.
Nachschub organisieren!
I teraz tak, te działa sobie dojdą w następnej turze. Tutaj te wojska polskie widzę się cofnęły już do obrony Warszawy. Już wiedzą, co się tutaj będzie święciło zaraz. Więc tak, tutaj Tutaj te wojska będą potrzebne. Póki sobie tutaj nie naprawimy tej rezydencji, żeby tam troszeczkę tych represji w regionie było, no to jak widzicie, takie na pograniczu to zadowolenie jest. Ale może jest też dlatego, że zwiększyłem podatki. No to... No cóż, no wojna potrzebuje wielu funduszy. Flota przybyła. O, świetnie. To dodatkowo sobie zwiększymy tutaj zarobek z handlu. Pięknie, o 700 zwiększyliśmy. No i to, co właśnie się śmiałem w drugim odcinku, w momencie, w którym zrobiliśmy sobie armaty średnie, możemy już konstruować 12-funtówki, ponieważ wbudowała się nam fabryka uzbrojenia. No ale no to już tam na razie nie będziemy dokładać żadnych jednostek, ponieważ po pierwsze nie mamy na to funduszy, a po drugie dwie armie na tym etapie kampanii mi w zupełności wystarczą. Podzielę je sobie właśnie tak na dwie grupy, tak? Armia, która będzie atakowała z zachodu i armia, która będzie atakowała ze wschodu. Najważniejsze dla mnie byłoby zdobycie tutaj Warszawy, ale wiem, że będę mieć tutaj dużo kłopotów, jeżeli chodzi o później utrzymanie porządku i ładu w tym regionie, w tym w ogóle, no tak, w tej prowincji, rzekłbym, no region powiedzmy, to nawet nie jest prowincja. Już nie róbmy z tego Medievala, w którym mieliśmy prowincję. Ale do rzeczy, co ja chciałem powiedzieć, tak, bo nieskładnie znowu zacznę mówić i ktoś wyłączy odcinek dając unlike'a i będzie niedobrze. Tak, przypomnę jeszcze o lajkach, tak, tam można sobie wcisnąć lajka i wszyscy będą zadowoleni, zwłaszcza ja. <laughs> Ale tak, poszedłbym sobie tutaj przez Litwę i Białoruś, ale tutaj jest najbardziej rozbudowana ten region i dlatego no, te wojska by się tutaj robiły, co prawda odcinając ich od podatków z jednego regionu nie mieliby tyle funduszy, żeby stworzyć tą armię, no ale jednak, no nie wiem, kochani. Nie chcę, żeby ta armia tutaj zagrażała królewcowi, ale może jakbym tą armię cofnął. Zobaczymy. Zobaczymy w następnej turze. Mam taki jeszcze jeden pomysł, że po prostu tutaj damy kilka jednostek milicji do pilnowania porządku, a tą małą armią pójdziemy zdobywać wschodnie ziemię, a główne siły rzucimy na Warszawę. No to też nie jest głupie wyjście. Tylko że jak widzicie na razie to my możemy sobie stworzyć jedną jednostkę milicji, ale może jakbyśmy posłali tutaj te 5. Tu się nic nie stanie przez tą jedną turę, a może się uda. No tutaj też byśmy wzięli wtedy te jednostki stąd. Zobaczymy, kochani. W następnej turze wszystko się okaże. Jeszcze tylko zobaczę, co my badamy. Badamy sobie, tak, szkolenie wojskowe w Lipsku. W Lipsku mamy jakąś szkołę? A, nie usunęliśmy jej po prostu. Dobra. Dwie szkoły mi są niepotrzebne, tylko zwiększa to niezadowolenie mieszkańców. Postawimy sobie coś tam innego. Lecimy, kochani, z kolejną turą.
I nastała zima. Warsztaty rzemieślnicze. Oczywiście, że tak. Fabrykę uzbrojenia możemy postawić sobie w Dreźnie. No okej, tutaj armia już się... A, tutaj w ogóle powinniśmy sobie dokoptować jeden pułk piechoty. Albo zrobimy to inaczej. Doświadczonych sobie weźmiemy. Dawaj tutaj. Artylerię przenosimy tak do armii w Tannenbergu. I teraz zobaczmy, jakby to wyglądało. Jakbyśmy jeszcze stąd dorzucili. Z 5 pułków. Okej. W takim razie tą armię kierujemy właśnie. Co ja zrobiłem? Dobra. Ironek, myśl, myśl. Dobra, w następnej turze sobie ich zamienimy. No już tak się podjarałem niepotrzebnie, że możemy sobie tą armię wysłać już na Litwę. Już zwietrzyłem nowe ziemię, już. No cóż, no bywa, bywa, bywa. Okej.
Gottes Wille geschehe.
My się i tak tutaj za dużo nie ruszymy. Dobra, to polecimy sobie szybko. Ruscy nie utrzymali Krymu, no trudno. No, nie będziemy tracić czasu tutaj na takie niepotrzebne modyfikacje, ponieważ najważniejsze ruchy, czyli przeniesienie tej armii na Litwę i zaatakowanie Warszawy, to jest ważniejsze dla tego odcinka, dlatego już lecimy z kolejną, kochani, turą. Szkolenie wojskowe. Mamy dodatkowego jeszcze dżentelmena, bardzo mnie to cieszy. Tak, szkołę musztry w Berlinie sobie wybudujemy. Na razie w innych prowincjach nie będziemy tego budować, ponieważ no jednak potrzebujemy tych funduszy do innych celów.
Augenblick.
Karabiny w jedną turę? No dobra, no to niech się tam robią. Okej. Niechajże tak będzie. Teraz tak. Tu przenosimy armię, a tu przenosimy milicję. Dobra, wszystko już jest ok. No i tą armią w pełni sprawną atakujemy Warszawę. 2800 kontra 3600, ale mają tutaj umocnioną. <clears throat> Znowu chrypka. Umocnienie osady, czyli po prostu będą się chować za murami, dlatego przeczekamy ich. Przeczekamy ich, bo ja wiem, że w ciągu tury dwóch oni na pewno wyjdą.
Was wünscht ihr?
Ty przy okazji będziesz moim szpiegiem, podświetl mi, co tu się dzieje.
Ich werde etwas rasten.
Nie mają żadnych posiłków. A co za tym idzie?
Eure Majestät?
Są zdani tylko na siebie. Bardzo mnie to cieszy. No, nie doszliśmy jednak do fortu. Trudno. Stoimy na granicy niemiecko-litewskiej.
A co za tym idzie, w następnej turze będziemy mogli już zaatakować Wilno. Dlatego ja myślę, że w tym odcinku jeszcze będę chciał tutaj to Wilno zaatakować. Dlatego lecimy. Ponieważ podczas przenoszenia tury, jednak tak jak wspominałem, Polacy długo nie wytrzymali, chcą się wyrywać z okrążenia warszawskiego, dlatego... No cóż, kochani, to jest jednak bitka na następny materiał, na który już Was serdecznie zapraszam. Jeżeli oczywiście Wam się materiał podobał, pozostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć!